Cześć kochani, witamy Was.
Cześć, witajcie. No święta, święta zaskakują.
Święta, święta, kurczaczki, kurczaczki, pięknie.
Zobaczcie, co ten nasz synek kupił tutaj fajnego.
Tak, kupił nam w prezencie i dla babci też kupił takie ręcznie robione, piękne, piękne.
Do ozdoby. Ajajaj. No to od razu zrobimy sobie ten odcineczek z kurczaczkami.
Po prostu piękne. Tak.
Pięknie. Kochani, maluszki. Dzisiaj maluszki też na świątecznym odcineczku. Zobaczmy, co nam przyniosą te takie kurki, kurczaczki <laughs> tutaj.
A koguciki?
Jakieś kurcze szczęście może.
Koguciki.
Dobra, poprzybliżajmy sobie tutaj ładnie. Reszta na chwilę na bok. No i lecimy z tymi maluszkami.
Lecimy.
Zobaczymy, czy maluszki nas zaskoczą, czy nie.
Bonusik masz tutaj, pamiętaj.
Kochani, to dawajcie od bonusika.
Od razu, bo zapomnimy.
Czy będzie podkowa? O, słoneczko wyszło dla nas w te świąteczne zdrapki.
Słoneczko.
<laughs> Jedziemy. Szukamy teraz wygrywających liczb. Dobra, no 11.
I siódemeczki oczywiście, tak?
Miesiąc mojej żonki i 30. No, no, no.
No.
A, oprócz tego siódemka, no faktycznie, ja za bardzo, za mało drapię tych takich maluszków, to wiesz, to tak jesteśmy trochę nieobeznani.
Tak. No mało drapiemy te maluszki, mało.
No dobra. Oj, bliziutko było, zobaczcie, 12.
14.
14, tak, 26. O, misiu, twój dzień urodzin.
Wiem. Tak.
<laughs> No, kochani, jedziemy dalej.
Twój dzień urodzin.
28, czyżby był jeszcze wrzesień?
<laughs>
<laughs> 23, 22 i...
22, 15.
No tak, wiem, no już tak zacząłem tymi kalendarzami sypać.
Dobra, pustak. Nie sprawdzaj tam.
Pustak. Ten maluch był pusty.
Szkoda czasu.
To co?
Siódemeczki szukamy.
Super, super 7, szukamy siódemeczek. Jedziemy. Zdrapka z numerem 12.
No.
I co ona tu nam przyniesie?
5. 9.
9, 6, 4, 2.
Mhm.
A już ten daszek tu nam się klarował na siódemkę, ale niestety, kochani, nie ma.
O, już myślałam. Już myślałam.
Tu i pusto, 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 pusto.
Pusty.
One mają tu gdzieś kontrolne?
Na pewno, ale zostaw, bo to jest wiadome, że mają.
Pewnie mają. Pewnie mają, ale już ich nie znajdziemy, bo żonka mi już zdrapkę podwędziła.
Tak, szukaj teraz pliku parasola, nie ględź.
Tak, koniec ględzenia.
Tak.
I tutaj tylko symbole. Okej.
No tylko.
Okej, oj, za wysoko, poczekajcie.
Cytrynka.
Cytrynkę mamy. Awokado. Róża, piękne kwiatki tutaj, no, no, no. Plecak.
Prezent to nie plik.
Prezencik. No właśnie, już myślałem, że prezent też nam coś da. Tofi. Ananas.
Chmurki i koniczynka. No niestety, z deszczu tych pieniędzy nie będzie nic.
Koniczynka. No dobra.
To może coś w Kocham Zimę, Kocham Zimę. Tutaj szukamy naszych dwóch liczb. Babcia bardzo lubi tą zdrapkę.
Mhm.
Babcia bardzo lubi 14 i 6. 14 i 6. A my mamy tak. 33, 35,
I takich wysokich nie mamy.
26. No, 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 misiu. O, dwunastka. Piąteczka, no blisko, blisko. I ostatnia, zobaczcie, 15. Też pusto, wszystko obok, kochani.
Obok.
Maluszki nas nie zaskakują, nie rozpieszczają.
No nie zaskakują.
Zobaczymy, co będzie w kasa wpada. Znajdź tutaj taki safe i plik. No dobra, szukamy, co w tych workach tutaj poukrywali.
Szukamy.
O, widzę, że tutaj chociaż serduszko nam się trafiło, serduszko dla naszych widzów.
Serduszko dla was.
Korona, dzwoneczek, banany, wiśnie.
Dzwon. Banany.
O, już mi się chce zdrapać te moje owocówki, kochane.
<laughs>
Zobaczcie, owocki tu wpadają i zobaczcie, jest plik.
O, mamy plik.
Chociaż jeden maluszek nas nie zawiódł, kochani.
Elegancko.
Super.
Super. I 2 złote zwrocik jest.
I 2 złote, chociaż jeden zwrocik w tym maluszku, kochanym. Dobra, zostały nam tak. Dwie pisanki, są święta, więc wskoczymy sobie z pisaneczką.
Tak.
Zdrapka z numerem 5. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Dobra, tu już nie będzie. Tutaj też różne, różne. Różne. Może tulipanki? No nie, dzwoneczek.
No, żeby pisanka w święta nic nie dała, no to tak nie może być.
No, coś się nam tutaj zablokowała ta pisaneczka, no ale trzeba ją drapać, żeby ją odblokować, kochani. Zobaczmy. Siódma gra. Zajączek. No i zobaczcie, no zajączek nie pomógł.
No i pusto, bonus jeszcze masz.
Wiem, tylko tak kontrolnie chcę zobaczyć, gdzie tu były po dwie chociaż. Perły były dwie. No, słabiutko, słabiutko. A zobaczmy bonusik. Monetka w bonusiku.
No, nie ma.
Standardowo. Standardowo nie ma. Są różne kontrolne.
Tak.
No to teraz pomieszamy i pomiędzy pisanki włożymy asa kier. Serduszko dla Was, zdrapka z numerem 41. I tu musimy trzy takie same.
Aha. Tak.
Kochani, trzy takie same. Jedziemy. Wiśnie. Tofi już nie będzie. Safe. Winogronko. Muffin.
Ananas. Biedronka. Tofi, tak, cukierek, tak.
Cukierek.
No zobaczcie, jak te serduszka nam nie chcą tutaj wskoczyć.
Ja nie mogę. Aj, te maluszki to tak się...
Z tymi symbolami. No dzisiaj się na nas troszkę obraziły chyba maluszki, ale to nic, no. To wiadomo, to jest tylko loteria, kochani.
Tak, dokładnie.
Można, wiadomo, trafić główną nagrodę, a można wszystko przegrać. 20, kochani, zobaczymy. Ostatnia zdrapunia. Może tutaj pisanka w tym odcinku ostatnia uratuje nam.
Creme de la creme.
Tak, uratuje honor tych maluchów. Zaczynamy tak od kurczaczka kapelusza. Wiaderko. O, znowu kurczaczek, ale nie w linii. Tulipan, tulipan. Jest, kochani, szansa.
O, jest szansa.
<laughs> Ale podkowa nam jej <laughs> ją odebrała.
Oj, oj, oj. <laughs>
Mazurek z barankiem. Tutaj baranek i kurczaczek. No niestety. Takie są zdrapunie. Mazurek i zobaczcie, pusto.
Jeszcze bonus.
Jeszcze tylko bonus tu może uratować tą zdrapunię. Zobaczcie, były dwa tulipany, dwa baranki, ale żadnej, żadnej trójeczki. No, czy będzie motylek?
Mhm.
No oczywiście, że nie.
Garniec.
Garniec. Taki to był maluszkowy odcinek, kochani. My Wam życzymy lepszych odcineczków. Nam tylko się zwróci jeden malutki, malutki lepszych zdrapek, wiadomo.
I lepszych zdrapek. No, odcineczków.
Odcineczków też przy okazji. Zdrapki to wiadomo, można zdrapać nawet przed pracą, po pracy, nie wiem, na wolnym.
Tak, życzymy wam.
Życzymy Wam lepszych zdrapeczek, kochani. Wszystkiego dobrego.
Zdrówka przede wszystkim, buziaki.
Buziaczki przesyłamy i do następnych odcineczków.
Do zobaczenia.
Pa, pa!